Siemanko, z tej strony Borsuk i witajcie w kolejnym odcinku z Naruto Online. I teraz tak, nagle bum, wszystko się zmieniło. Co się dzieje? Otóż zmieniłem serwer, jestem teraz na siedemnastce, a nie na trzynastce. E, zmieniłem z jednego względu, w sumie z dwóch. Raz, e, zaczęło mi przeszkadzać faktycznie różnica czasowa, jaka tam była, było wcześniej sześć godzin. Tutaj mam tylko godzinę różnicy między moim czasem a czasem serwerowym. Dodatkowo e, chciałem wypróbować sobie inną postać i mam teraz tego, który właśnie dysponuje e, naturą ognia. I powiem wam, że wybranie postaci to kurczę jest taka zagwozdka, bo każda postać ma swoje plusy i minusy, tak? Jednak są postacie, które są strasznie O P, tak? I tak jak na przykład pełno jest, jak tutaj widzicie tych od na przykład o tego. On jest chyba od błyskawicy, z tego co się orientuję. On jest strasznie mocny, jeżeli chodzi o pojedynki P V P, tak? Między graczami. On jest strasznie mocny i denerwuje na arenach i tak dalej. Jednak tak na przykład ta postać, którą aktualnie jest, mam, jest strasznie mocna na walki typu e, właśnie gdzie są tacy przeciwnicy mm, poza, no, sterowani przez bota, tak? E, no i dobra, będę tutaj robił sobie misję, przy okazji gadał dalej. E, aha, jeżeli chodzi o misję, stoimy w tym samym momencie co na tamtym serwerze, tylko tutaj mam niższy level, bo tutaj wbiłem do tego czasu trzydziesty dziewiąty, tam mam czterdziesty chyba drugi czy pierwszy, ale misję mamy dokładnie tą samą, w tym samym momencie skończyłem, tak więc nie ma żadnego problemu, kontynuujemy fabułę cały czas. E, no dobra, i teraz tak. Mm. Tu zauważyłem, że jest dość mocny ten, co aktualnie posiadam, na takie zwykłe bijatyki, tak jak na przykład tutaj jesteśmy w instancji. No, zobaczymy, jak to będzie się dalej spisywało, bo powiem wam, że aktualnie mi się chyba przyjemniej nawet gra. No i tak, jeszcze mam skład. Mój skład jest dość podobny do tamtego, co wcześniej miałem. Oczywiście mam Garę, mam Sasuke, mam Karin i swoją postać. Dlaczego? Mm, odpowiedź dość prosta. Tutaj Sasuke oraz Karin są pod naturę ognia, a moja postać główna zwiększa obrażenia zadawane przez właśnie naturę ognia, tak? Dlatego tak jak na przykład trucizna czy leczenie chyba, choć nie jestem pewien co do leczenia, mają zwiększoną efektywność działania. Okej, no Garę mam po prostu, bo jest mocny. Nie ma co się oszukiwać, jest strasznie mocny.
No dobra. W ogóle nie wiem, czy wy też to będziecie słyszeć, ale albo zmienili coś w dźwięku, bo kurczę, wydaje mi się, że bardziej tak basowo teraz jest wszystko zrobione. Tak fajniej to brzmi. Ale nie wiem, czy to jest... Czy, czy mi się tylko tak wydaje, czy naprawdę tak jest. No i tak, kombo moje wygląda w ten sposób, przeważnie jest, no wbijam do czterech, nie mam jakiegoś nie wiadomo jak mocnego kombo, a jednak jest dość, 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 bo bije kilku, nie tylko jedną osobę, ale działa na a, kilku właśnie przeciwników, więc jest ok. Um, no i tak, zmieniłem sobie to, dlatego teraz nie będę mieć żadnego problemu, żeby nagrać wam na przykład inwazję e, Kyuubiego. Aktualnie właśnie jest, tylko że zagadałem się z dziewczyną i niestety przegapiłem zapisy na to, e, więc najwyżej jutro to nagram wam, ale to nic się nie dzieje. W sumie dobrze, że najpierw zrobię taki materiał, w którym wprowadzę nowe zmiany właśnie, tak jak postać i serwer, a dopiero później wam pokażę dalej co i jak. Wszystko jest mniej więcej tak samo. Oczywiście moi, moi aktualni ninja jest różnica, bo tam mam więcej ich faktycznie zrekrutowanych, więcej ich posiadam. A tutaj mam ich dużo mniej, dlatego na przykład nie mam e, Kabuto, nie mam Babci Chio, więc nie mogę zrobić takiego fajnego komba, jakiego mam tam. E, Jednak nie wiem, czy tamto kombo by tak dobrze działało. No nic, mówię, tutaj będę się cały czas bawił. Aktualnie przeszedłem na siedemnastkę, więc jeżeli chcecie, możecie wbijać. Dużo Polaków tu jest, ale oczywiście też i są inni. Jest też dużo Niemców, jest sporo Rusków, więc no, jest mieszanka, którą na tamtym serwerze właśnie poszedłem, żeby uniknąć. To się udawało oczywiście, a jednak no, nie wszystko tam mi pasowało, tak? Tutaj mam też problemy dość spore, jeżeli chodzi o pieniądze, a bo tak jak tamto konto rozwijałem, kurczę, nawet nie wiem, ile ja grałem w tamto, tydzień? Dwa tygodnie? Nie pamiętam, musiałbym sprawdzić. E, tak o to konto wyrobiłem w ciągu czterech dni. W cztery dni osiągnąłem to samo, co mam na tamtym koncie czterdziestym którymś. Tak samo jak wczoraj nie było odcinku, Niestety nie wyrobiłem się już, miałem sporo wszystkiego takiego, wiecie, jeszcze też chciałem się już przerzucić na to konto, nie miałem jeszcze wszystkiego dobrze zrobionego, nawet sobie zacząłem powoli nie radzić na tych, na tych instancjach całych, takich typowych. Brakowało mi pieniędzy, żeby ulepszyć ekwipunek, ogólnie masakra, wszystko siedziałem całymi dniami tutaj, kombinowałem, jak tu sobie tylko podbić power i tak dalej. Aktualnie jestem na takim etapie, gdzie mogę spokojnie sobie już walczyć i nie martwię się jako tako za bardzo, co tutaj się właśnie będzie na mnie szykowało, bo raczej powinienem dać sobie radę. No na tym koncie już się przyzwyczaiłem, miałem tam te czterdziesty drugi już power do pięciu tysięcy mi wskoczył, tam pięć tysięcy coś miałem. Teraz mam cztery tysiące trzysta, siedemset powera, jednak jest różnica. Ale to sobie na spokojnie będę wszystko odbijał tutaj, nie będę mieć żadnego raczej z tym większego problemu. A, tylko że muszę właśnie tutaj nadrobić, żebyście wy też mieli coś ciekawego, bo a, też nie będę robił odcinku typu a, słuchajcie, tutaj sobie będę robił misje takie poboczne i tak dalej, a, bo ja ustaliłem sobie z góry, że misje fabularne, właśnie ten, tą główną oś fabularną będę, a, linię fabularną, nie oś, linię fabularną będę przechodził razem z wami całą, a ona będzie dość długa z tego co się orientuję, bo łaziłem tak for fun po mapie e, świata tutaj. E, no i są e, przeciwnicy mający o siedemdziesiąte poziomy. Ja ich znam, e, jednak e, to są bieli, bieli Zetsu, tak? Ci co oglądali Naruto będą wiedzieć. A, no i skoro oni już są, no to gra sięga naprawdę do, a, do, do, do późnych etapów e, samego anime czy mangi. E, dlatego jeżeli faktycznie będzie tak samo, no to powiem wam, że e, szykuje się strasznie długa i chyba najdłuższa seria na moim kanale do tej pory, jaka powstanie i powstała i chyba powstanie. E, bo to będzie coś ala takie typowe R P G, gdzie jeżeli chciałbym wam pokazać wszystko, to się wszystko by ciągnęło około sześćdziesięciu odcinków, tak? Dlatego ja jak już to staram się unikać właśnie gier typu R P G do nagrywania. Teraz wyszło, wyszedł w ogóle gra, e, o Jezu, zapomniałem nazwy. Ale wyszła teraz dość popularna właśnie gra um, na P C-ta też, ona ogólnie na konsolę i na P C-ta. I to jest właśnie R P G. E, początkowo się podjarałem i o, tu będę nagrywał R P G, ale dobra, będę nagrywał, fajnie się zapowiada, oceny wysokie. Wyszła premiera e, i trochę się zawiodłem. Na szczęście nie kupowałem tej gry e, i raczej się wstrzymam, jeżeli chodzi o zakup.
O ile w ogóle będę ją kupował. Ze względu na to, że gra jest typowo pod konsolę, ja konsoli nie mam, nie posiadam i nie przepadam za konsolą. Jakoś ogólnie pad mnie tak troszkę odtrąca. Wolę mieć myszkę i klawiaturę. I kiedy przeczytałem recenzję, jak już wyszła premierę, w premierze, no to powiem wam, że trochę się załamałem. No bo interfejs, kontroler i tak dalej, wszystko jest typowo pod konsolę. Nie jest jeszcze taka przystosowana pod komputer, ale oczywiście to ja czytałem, nie, nie wiem, nie grałem, nie jestem w stanie ocenić. Um, jednak no, jak już wyszła gra, to te wszystkie oceny trochę pospadały. Ona jest fajna, można fajnie w nią pograć, ale jak się ma PlayStation bądź Xboxa, tak? Ogólnie konsolę. Ja nie mam, nie i raczej nie będę miał konsoli, nie przepadam. Po to mam dobry komputer kupiony, żeby grać na komputerze. No ale to co lubi, tak? Są gracze, którzy grają tylko na konsoli, są, którzy grają tylko na komputerze, ja jestem właśnie, zaliczam się do tych drugich. Mm. No dobra, najśmieszniejsze jest to, że aktualnie nie wiem, w którym momencie fabularnym, jeżeli chodzi o mangę, anime Naruto, jesteśmy. Nie mam zielonego pojęcia. Jesteśmy właśnie po tym, jak był atak na wioskę. No i po tym ataku na wioskę powinniśmy ruszyć w podróż, tak? Nie będę spoilerował dalej. A co i jak. I właśnie nie wiem, co teraz się dzieje. Lekko się zagubiłem, powiem wam szczerze. No ale dobra, zobaczymy, co będzie się dalej działo. No i widzicie, na razie dajemy radę, Karin nas trochę podlecza. E, osobiście wolałbym... Wolałbym tą... Jezu, jakiej było? Shizune. Ze względu na to, że ona też leczy. A w dodatku jej trucizna e, zatruła wszystkich, a Karin tylko czterech przeciwników, tak? A dlatego, tak jak są na przykład klony czy coś, no to już dupa i nie zatruje wszystkich. Tak jak Shizune sobie daje radę. Tylko że Shizune nie atakuje celów. Celów, celów. Ogólnie. Nie ma ataku typowego, ona tylko leczy. No i ma tą swoją umiejętność. No czekajcie, teraz jesteśmy przy jakiejś kryj- kryjówce Orochimaru, tak? Ale co to ma do rzeczy?
Nie rozumiem. No nic, może po prostu zapomniałem. Jest też spora szansa na to, że po prostu zapomniałem e, fabularnie, co się dzieje. No dobra. Idźmy sobie tutaj. A lecimy dalej. Tylko czy... Okej. No dobra, spróbujmy. Tylko że tutaj chyba będą mieć czterdzieste poziomy. Czekajcie, czy to jest moment, w którym... Czy my właśnie skończyliśmy pierwszy sezon? Bo pamiętam, że drugi sezon Naruto właśnie zaczynał się od bazy Orochimaru. Jeżeli to prawda, to już wiem, w którym momencie jestem, ale nie sądziłem, że mógłbym tak szybko skończyć taki kawał. No, pewnie się mylę. Nie wiem. Zobaczymy dalej, co będzie się działo. Okej, idziemy tutaj. No i tak. Powoli tutaj gram. Muszę jeszcze podnadrobić te wszystkie e, rzeczy, które miałem na poprzednim e, koncie. Sporą różnicą jest to, że aktualnie nie posiadam żadnej grupy, nie jestem w żadnej grupie, coś a la klany i tak dalej. E, przez co no mój power też nie chce za bardzo rosnąć, bo tam wiecie też są e, te skille klanowe, które też pomagają i tak dalej, zwiększają power. Nie chodzę też na różne takie eventy, które są pod grupę wane, takie właśnie typowo szykowane, bo jest ich dość sporo, teraz nie zobaczę, jak jestem w instancji. A, dlatego no, pójdziemy sobie trochę szybciej. O, tu w ogóle Kabuto, Orochimaru. Jak ja w ogóle nie lubię Orochimaru. Nie jako postać, bo w anime jako taką mi ona nie przeszkadza. Jest strasznie interesująca. Tak. Tutaj przez te, e, tak jak raz walczyłem z nim i on co chwilę wzywał mi tych e, Kage wszystkich, pierwszego i drugiego Kage, to już tak bardzo mnie to denerwowało i irytowało. Bo on ma coś do siebie, że jak padnie, to on po pewnym czasie potrafi wstać. Oczywiście nie wiem, czy to ten, czy e, któryś podobny, ale mają właśnie to do siebie, że e, potrafi się wskrzesić. E, I jak się wskrzesza, no to przyzywa tego Kage i to jest tak bardzo denerwujące. No ale dobra, a jest Kabuto.
Czy my teraz na przykład e, poznamy Kimimaro? Czy jak się on tak się zwał? Jeżeli tak, no to będzie ciekawie. O, o, to była, pamiętam, dosyć epicka taka walka z nim. Już nie pamiętam dokładnie co i jak to wyglądało. No dobra, Kabuto się nie dało truć, z tego co widzę. A tego nie pamiętam, żeby mój Kabuto nie mógł się otruć. Jeżeli tak jest, no to spoko. Kolejna fajna, przydatna umiejętność u niego. Dobra, padł. Okej. No easy takie. Okej. No i uciekł sobie. A my wyczyściliśmy wszystko jak należy. No kurczę, próbuję się odnaleźć, w którym momencie jestem fabularnie. dwudziesty piąty. No dobra, zobaczmy sobie tutaj tylko jeszcze, tak kliknę. Bo nie jestem pewien, czy ja nie mam czasami darmowego jakiegoś. Nie, za sześć godzin dopiero to jutro. O, właśnie, możemy sobie otworzyć. dziesięć. A taka, o taki opening. No i gówno. W ogóle tutaj e, wziąłem i mam te dwa scrolle jednak. Będę starał się uzbierać dziesięć, e, bo jeżeli uzbierałem dziesięć, to właśnie dostanę jednego z tych, e, z tych, tych ninja, który, którzy są tu wymienieni, e, z tego co ja zrozumiałem. E, I tam są strasznie fajni ninja, dlatego będę chciał zdobyć te dziesięć kart. No i spróbujemy. No i wkroczyliśmy w Genjutsu. No dobra. Fantomy. O, są mocni. Kurczę, prześladują mnie cały czas pierwszy i drugi, no. Tak, pierwszy nie jest jeszcze taki mega mocny, tak drugi już, no właśnie, daje we znaki. Nie wiem, czy czasami nie powinienem się najpierw pierwszym, za, tym drugim zająć, a dopiero później pierwszym. Kurczę, on mi pół H P jednym ciosem zabrał. Ja dziękuję. I to jeszcze są dwie fale.
To nie będzie, to, to się dobrze nie skończy. Jak moja postać zginie. Dobra, jeszcze żyje. Już nie. Nie, teraz powinien się na nim sfokusować, bo używa umiejętności. Jest już dość późno, co jak dla mnie. Bo rzadko kiedy przeważnie chodzę spać o dwudziestej drugiej. Co on zrobił? Co to było? Mhm. Więc tak się bawimy. Kurde, jestem lekko w dupie. <laughs> A... No bo ja tego nie zrobię aktualnie. Nie zrobię tego ze względu na to, że tam są dwie fale aż. A, to nic. No, spróbujmy jeszcze raz. Nie mam komba jakiegoś dobrego. Dobra, lecimy na dwójce. Skupimy się na drugim. Bo to on mnie zmiótł całkowicie. Jeden błąd zrobiłem, bo on mi teraz zabierze ten piasek. Tak to ja bym mu mógł zabrać tą. No właśnie. Nie, ja już nie myślę, ja jestem już zmęczony trochę, nie wiem, czy to słychać po mnie. Ale jestem już trochę zmęczony, przez co no... Gdybym to przemyślał, to bym zabrał mu las i nie mógł mnie zaatakować. On działa jak gara na dwa sposoby, ale dobra, pierwszy zginął. No i mój też zginął. Przez moją, kurde, niepomyślenie. Zobaczymy, co będzie w drugiej fali. Mam nadzieję, że będzie jakoś łatwiej. Dobra. Okej. Próbujmy. Może się uda. Kurde, jacy oni są mocni. To nie jest trzydziesty dziewiąty.
Dobra, zginęła. Jest szansa, jest szansa. Dobra, dobra, radę. Ach, już myślałem, że kurde, no. Masakra. A mnie chwycili, no. Dobra jest. Daliśmy radę. czterdziesty poziom mamy. Uhu. Nice. Pięknie. No i kurde, znowu się zbugowało. Tak samo jak było wtedy wcześniej. Ajajaj, trzeba odświeżyć specjalnie. Dobra. Do, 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 do. Wróć. Dobra, weźmy sobie tutaj wszystko. O, dostaliśmy Anko. Czego nam brakowało właśnie na poprzedniej postaci, więc jesteśmy do przodu już. A... No jest ta inwazja, tylko że już na niej nie mogę, bo się już nie, nie wyrobiłem. Dobra, to też mogę już sobie strzelić. Zróbmy na garze na razie. Dobra, pykło. Nie pykło, nie pykło, nie pykło. Kurde. Ja ciebie. Dobra. Mamy cztery rzeczy chociaż ulepszone. A tak samo mogę sobie w ninja i tutaj mogę sobie ich... O właśnie. Raz, dwa, trzy i cztery. Tak samo sobie tutaj ich wzmocnię. No właśnie, tutaj też ich nie miałem mu zrobionych. I strasznie dużo statystyk mi poleciało. Ale jak widzicie, mam garę na czterech gwiazdkach. Trochę wydałem już pieniążków. Ale dobra jest, jest mocny. Nie żałuję tego. A i tak się przydadzą. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. A ja jeszcze zrobię jeden odcinek, gdzie a, będziemy robić misję główną, a, a później postaram wam się zrobić odcinek z inwazją a, Kuramy, czyli Nine Tails Invasion. Um, no mam nadzieję, że e, będzie dobrze. Tylko czekajcie, ja sobie jeszcze tutaj wezmę, zakończę tą misję na szybko. Nie będzie latał nie wiadomo ile.
Będę mieć pieniążki. Okej. Jeszcze tutaj porobiliśmy, pieniążki otrzymujemy, jest dobrze. Jezu, same pieniądze teraz, nie mam teraz tylko takie podaj, idź podaj i pozamiataj, tak? Przynieś, podaj, pozamiataj, o właśnie, tak to się mówiło. A... Dobra, daleko on będzie leciał? A, i wyruszamy w, właśnie w podróż, o której wam mówiłem, tak więc w kolejnym odcinku ruszymy w podróż i kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, a i słyszymy się a, jutro. Nie wiem, czy się powtórzyłem, czy nie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.